Antyrakowa zupa. Czy coś takiego w ogóle istnieje? Dr Joel Fuhrman, który jest lekarzem i specjalistą od odżywiania, stworzył przepis na zupę, która jest teoretycznie antynowotworowa, która ma wspierać ludzi chorych na nowotwór. Jest to zupa, która składa się z różnych warzyw, strączków, grzybów, soków warzywnych czy też orzechów. Co ja o tym myślę? Przede wszystkim cieszę się, że któryś lekarz w końcu spojrzał na chorobę nowotworową w trochę inny sposób. Jednak czy taka zupa może mieć jakiekolwiek właściwości antynowotworowe? I tak, i nie. Ogólnie składniki zawarte w tej zupie są jak najbardziej prozdrowotne i mogą wspierać organizm w walce z chorobą. Choć nie wszystkie są jakoś bardzo skuteczne. Bo przykładowo orzechy czy też strączki nie specjalnie mają jakieś mocne właściwości antynowotworowe. Ale już warzywa, czy na przykład soki warzywne, w szczególności ten z selera nadziowego, już tak. Problem polega na tym, że jeżeli się te wszystkie składniki ugotuje i zrobi z nich zupę, to spora część wartości odżywczych no niestety zostanie zniszczona. Oczywiście ona nadal będzie zdrowa, ale straci sporo na swojej pierwotnej mocy. Ja ogólnie przy problemach nowotworowych zalecam, aby dieta w 60 czy nawet 70% była surowa i oparta głównie na owocach. Więc taka zupa jako dodatek takiej diety, no to można powiedzieć, że sprawdzi się super. Pominąłbym tutaj jedynie orzechy, ponieważ ta zupa bez orzechów będzie się po prostu lepiej trawiła niż z orzechami. Cała reszta jak najbardziej ok. Ogólnie polecam Wam wszelkiego rodzaju zupy warzywne, czy to będą kremy, czy to będą normalne zupy zrobione z warzyw. Oczywiście nie dodawajcie do nich tłuszczu i oczywiście nie przesadzajcie z solą, a będą Wam pomagały w drodze do zdrowia. Tymczasem mam do Ciebie jedno proste pytanie. Czy obserwujesz mój profil? Jeśli nie, to koniecznie to zrób i do zobaczenia w następnym filmie.